Witam kolejny raz na moim kanale. Chciałem Wam pokazać moje nietypowe zakupy, jakie dokonałem przez pewien czas w Niemczech. Po prostu będąc po bułki w sklepie, kupiłem sobie to i tamto. Fakt, są to marki, jak widzicie, w większości Parkside'a. Ale nie chodzi o to. Chodzi o te ceny. Ceny, tak. Ceny między Polską a Niemcami. Jakie są różnice w cenie. A ceny są, bardzo Wam powiem w tym momencie, wygórowane u nas. To są takie pierdółki, które były kupywane. Przykładowo nawet rzuciłem tutaj świeczki zapachowe, które kupiłem ostatnio w pewnym sklepie za 50 centów. Komplet. Jeden. Następnie kupiłem tak samo w jednym ze sklepów zestaw kluczy Torx. Taki mały zestaw z Parkside'a oczywiście. Klucze dość fajne. Nie mam w walizce, mam w większości, jak tam widać, u mnie klucze leżą takie Torxy. A to mi się bardzo przyda do walizki jako drugi komplet. Za te klucze zapłaciłem 3,5 euro. To była cena już dość wygórowana, bo to nie było po przecenie. Aczkolwiek jest wiele innych rzeczy, które są po przecenie. Tak jak tu widzimy naszą piłkę do betonu 230 mm, za którą w Polsce musimy na pewnych portalach internetowych zapłacić jakieś 50 zł, 40 zł za sztukę. Ja tam widziałem, je były po przecenie, promocyjna cena była 2,5 euro. Oczywiście wziąłem wszystkie, tam było chyba zostało już 5 sztuk, to wziąłem wszystkie 5 sztuk. Mówię, przyda się, niech leży, jeść nie będzie wołało. Za 10 zł czy za 12 zł sztuka, gdzie na innym portalu aukcyjnym ona kosztuje 50 zł, jeszcze jest nietypowo ją spotkać. Następnie, co Wam mogę pokazać jeszcze? Mam tu taką lampeczkę przeceniona z 8 euro na 6 euro, niecałe 5,59 na LED z ładowarką. O, to jest ten halogenik. Bardzo fajny. Bardzo przyjemnie on świeci. Jest na USB. Od tej pory jak go kupiłem, on jeszcze nie był ładowany ani razu. Zawsze coś tam jak idę, to sobie przyświecę, czy przy samochodzie, jak jestem gdzieś w trasie. 10 W. Cena dość sympatyczna, że tak powiem, niewygórowana.
Kiedyś tak samo szukałem poziomic. Miałem tutaj zamawiać poziomice, no bo były mi potrzebne różnego rodzaju. Potrzebuję czasami 40, czasami 60, czasami setki, mam i większe, dwumetrówki. No i tak kiedyś miałem zamówić tu u nas. No i też również byłem w pewnym sklepie. Nazwy nie podam. Poziomice są wypakowane oczywiście. To był komplet 3 sztuki za 7 euro. Następnie, co ja tutaj sobie kupiłem? Kupiłem sobie taki zestawik. 2,44. Patrzcie, ile tego tu jest. Ile tu tego jest? Ze 70 sztuk. Już liczmy. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 125 sztuk takich o-ringów. Cena 2,44. Oczywiście to jest cena już po przecenie, bo nikt tego nie chciał kupywać, więc przecenione jest na 2,44. Kolejna fajna rzecz, którą kupiłem też około 2,5 euro, to nie jest po przecenie, to są nasze motylki, śruby motylkowe za 2,5 euro. Sztuk 20, 40, 57, 60, 76 sztuk. O, jest nawet na pudełku 76 sztuk motylków różnego rodzaju za około 3 euro. Do tego kiedyś były tarcze. Również spotkałem o taki zestaw tarcz. Do betonu, do metalu 4 sztuki, 3 125, jedna 115, 110, przepraszam. Jeszcze nie rozpakowany, aczkolwiek wziąłem, bo cena była jakieś 3,5 euro, około 3 euro. Bardzo niska cena. Co dalej? Co jeszcze tutaj wziąłem? Tego jeszcze nie mam, tych opasek zaciskowych, tych metalowych, skręcanych, wiecie. Też kiedyś był taki ładny zestaw i też przeceniony go wziąłem za 2,5 euro, chyba tam ze 30 czy 33, ponad 30 opasek tych metalowych, które to są bardzo fajne, bo u nas za opaskę trzeba taką dużą 30 zapłacić pewnie z 5 zł, a tam za 15 zł było kupionych ich dość sporo. Kiedyś były również, o, chodziło mi o tą końcóweczkę najbardziej, bo chciałem kupić taki zestawik 2,79 euro, również po przecenie. Aczkolwiek mi o bity nie chodziło, bo bity to używam, jak wiecie, jakieś konkretne zazwyczaj. Bity używam z Milwaukee.
Polecam te bity. Są bardzo dobre, udarowe. Więc mi tu o bity nie chodziło, bo nie wiem, jak te bity Parkside'a się będą spisywały, aczkolwiek je wziąłem, bo chodziło mi po prostu o tą końcóweczkę. Co jeszcze tu mamy? A mamy tu jeszcze zestaw wsuwek. Patrzcie, ile mamy tych wsuwek takich. 400 sztuk tu jest wszystkiego. 400 sztuk za 2,09 euro cena. No i nie mówcie, że nie opłaci się, choćby to miało leżeć. Powiem Wam, że kiedyś mi była potrzebna jedna czy dwie i nie miałem. Musiałem specjalnie do miasta jechać, żeby kupić jedną czy dwie sztuki wsuwek takich, co sama droga do miasta mnie wyniesiła za paliwo jakieś 15 zł. Więc również w dobrej cenie te wsuweczki były kupione. Naprawdę w super cenie. No i co tu jeszcze mamy? A mamy jeszcze halogen 10 W. On jest wzięty, wypakowany, nie mam pudełka. Ja go kupiłem za 3 euro. Jeszcze go faktycznie nawet nie odpalałem. Aczkolwiek muszę go kiedyś odpalić. On ma 10 watów. Jeśli się nie mylę, tak, 10 watów, 6,5 tysiąca kelwinów. Aż kiedyś z ciekawości go odpalę, jak to świeci. I jak go jest widać po prostu w nocy. Więc również taka ciekawostka. Ciekawostką było również, że kiedyś rzucono takie oto kółeczka. No nie ma to jak iść na zakupy po bułki, wiecie, i kupywać sobie jakieś pierdoły do garażu. W niemieckich po prostu sklepach. Tu jak widzicie kółeczka 50 mm średnicy, przecenione z 6 euro na 4,19. 4,19, więc to jest jakieś, na tamten czas to było jakieś trochę lepiej jak 5 zł za sztukę. Za 5 zł, no ciężko jest spotkać kółeczko. Więc wiecie, jeszcze tu są dwa z hamulcami, dwa bez hamulca. Taki fajny zestawik był. A zawsze, wiecie, przyda się. Lepiej faktycznie mieć jakiegoś nawet Parkside'a takie kółeczka, niż Made in Taiwan całkowicie. Więc również zakupiłem. A, co jeszcze tu mam ciekawego? Mam jeszcze jedną rzecz, którą przywiozłem i muszę zamontować w domu. Patrzcie, co ja tu mam.
To jest regulator temperatury do kaloryfera. Elektroniczny. Można ustawiać tam, w jakich godzinach ma grzać, ile ma grzać, kiedy ma grzać. Zaciekawiło mnie to, wziąłem sobie jedną sztukę. Przecena była na 7 euro nawet. Muszę go kiedyś zamontować właśnie w domu. Zobaczyć, jak to grzeje. Założę sobie go do pokoju, bo w pokoju mam zwykłą głowicę i tą zwykłą głowicę wykręcę i zamontuję sobie tą. Fajna sprawa będzie na pewno, bo sobie będę mógł już ustawić temperaturę, że w dzień ma być cieplej, a wieczorem temperatura mi będzie mogła spaść tam do 20 stopni, a w dzień będzie mi grzało w sypialni do 24, a wieczorem da 20, żeby nie było za gorąco. I co z tego się wysuwa nam tutaj? Wysuwa nam się to, że ceny dalej w Polsce idą do góry kolosalnie, aczkolwiek na zachodzie ceny maleją. Maleją non-stop ceny. Niemcy mają tańsze ceny niż u nas w Polsce. Po prostu nie wiem, czym to jest spowodowane. Akcyzą na dane towary, które przyjeżdżają do Polski, czy czymś innym. Bo jak widać, wiele rzeczy w Niemczech jest tańsze. Na przykład nawet byłem kiedyś w Castoramie, czy w czymś podobnym do Castoramy. No już nawet nie pamiętam i chciałem sobie piłę szablastą z Makity kupić. Była oczywiście, lecz jej nie wziąłem. I powiem Wam, że cena była lepsza niż w Polsce na portalach internetowych. Do tego nawet były akumulatory. Był taki fajny zestaw akumulatorów. Dwa akumulatory z ładowarką. I to był tańszy zestaw niż u nas również na portalach internetowych. Oczywiście w jakichś dużych sklepach, jak Obi czy inne sklepy większe u nas w Polsce, to cena tam jest drastycznie duża, wysoka, więc nie ma co na to się nabierać, że będzie taniej. Nawet były te 5 amperogodzin baterie z Makity i była fajna cena, bo on kosztował jakieś 335 zł po przeliczeniu z euro na złotówki. Już nie pamiętam, ile to było, ale pamiętam, że mi ta cena utkwiła, bo najtańsze widziałem po 350 u nas na portalach internetowych. A, co jeszcze też kiedyś kupiłem? Kiedyś kupiłem, tu już nawet leży, Pistolet do silikonu. Taki fajny pistolecik do silikonu za 2 euro. Fajna sprawa również. Więc już tyle tego się natargało z tych Niemiec. Non stop wożę chemię do domu, płyny, innego rodzaju rzeczy, nawet perfumy. Perfumy mają tutaj tak samo takie fajne. W dobrej cenie po 2 euro. Co u nas też kosztują po 30 zł. Więc cóż tu narzekać na ich warunki życiowe, mieszkaniowe, skoro u nich takie rzeczy są tanie. Jeśli Wam się filmik podobał, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę. Cześć!